Typu auto nie może jechać. Auto nie może jechać. Auto się cofa na ulicy. To jest normalne? Że auto nie może jechać?
Alarm, alarm! Słyszę alarm. Yy, widoczność dwadzieścia metrów. Wiatr wielki. O Boże. Ej, ja słyszałem jakiś alarm. Ty też słyszałeś taki uuuu, uuu.
Czekaj, zdejmę słuchawki. Zdejmę słuchawki.
Ej, ciągle jest ten...
Jak ja nic nie widzę. Jak ja nic nie słyszę ani nie widzę. O Jezu, jak rzeczka szybko płynie.
Ja słyszę ten alarm, takie uuuu, uuu.
Rze- Posłuchaj, rzeczka się trzyma mocno, rzeczki nie wylewa. Rzeczka dzielnie się trzyma i jej nie wylewa.
O kurde, tutaj jakaś pani biegnie. O kurde, o kurde, wszystko mokre.
Ja ty masz w tej grze hajs?
Co?
A masz w tej grze hajs? Jakiś?
W jakiej?
W tej grze, w którą teraz gramy.
Mam osiemset.
O.
Przestaję, ale myślę, że zaraz może znowu się rozpalać.
Nie, bo się mam wrażenie, bo wiatr, powiedz jak u mnie pokazuje wiatr, mi pokazuje w aplikacji, że wiatr jest nieznany praktycznie. No bo raz jedzie w jedną stronę, raz w drugą stronę. Nie wiadomo, nie wiadomo, to...
Ale mi pokazuje kilometry.
Ej.
Teraz jest czterdzieści trzy.
E, widziałeś, że to, że wszystko się zapisało? Wcześniej się nie zapisywało wszystko. Teraz się zapisało.
O, pięćdziesiąt. pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt jeden jest. O, pięćdziesiąt sześć. O kurde, nie. pięćdziesiąt dziewięć.
Co się dzieje?
sześćdziesiąt wiatru, sześćdziesiąt.
O matko. Co się dzieje?
Okej. pięćdziesiąt dziewięć. pięćdziesiąt cztery, dobra. Ale kurde, no. Tak porządnie dawno nie było, prawda?
Tak, to ostatnio padało strasznie dawno.
No nieźle. Teraz trochę obrócę kamerą, aby abyście wszyscy mogli zobaczyć, co się stało. W sumie yy, no to wiele się nie stało. I może będzie czwarta część jeszcze nagram. Mhm.
Ej, Filip.
No.
Czy ty skończyłeś teraz nagrywać?
Nie.
A, dobra.
To jest po prostu największa burza w Grodzisku. Cześć, sprawdzę w telefonie wszystkie na sobie. Dziesiąty stopień zagrożenia powodzi. O nie. Jak rzeczka?
Właśnie, jak rzeczka. O! Jest już w siedemdziesięciu procentach i jakaś ogromna gałąź płynie i spowalnia się jakoś. Park prawie cały zalało, plac zabaw jest cały zalany, ojeju.
Droga też jest cała zalana, tak?
Droga to już była mm, e, jakieś szesnaście minut temu zalana cała.
Czekaj, w ogóle która jest godzina?
E, trzynasta trzynaście.
No, świetnie.
No to do piętnastej ma padać podobno.
I ta gałąź hamuje, tak?
W miarę hamuje. Zablokowała się o coś. A zobaczę teraz, czy popłynęła.
Pewnie tak.
Jest taki popęd.
O, drzewo się łamie, drzewo! O, jest! Znaczy...
Ej, wiesz, co się stało? Wiesz, co się stało?
O, o, o! Wiatr! siedemdziesiąt! O kurde!
Co?
I zaczęło porządniej. Widoczność straciłem do czterdziestu metrów.
No bo... No bo sobie, no bo ta rzecz, no, no bo ta burza ciągle jakoś się zwraca, ona jakby idzie najpierw w prawo, lewo, później góra, dół.
A płynie więcej gałęzi?
E, nie wiem, zobaczę. Mm, tak, o wiele więcej, wiele, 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 wiele więcej.
Ej, kurde, bo się chyba już z pięć drzew złamało.
Z pięć, o, mm, mm, nie jest za ciekawe.
No.
No jakoś.
Nie wiem, co się dzieje.
Fale po dachu lecą. Zamknij drzwi. Mm. Ojeju. Przyspiesza wiatr, widzę. O, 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 deszcz przyspiesza, wszystko przyspiesza. Tak. O kurde, o kurde, co to? O kurde, co to? Nie wiem, z dwieście, nie wiem, co to się dzieje, nie wiem, co to jest w ogóle. Ja, ja nie mogę, co to jest?
Co się dzieje? Co się dzieje?
O kurde, komuś się suszarka złamała, hulajnoga się przewróciła, rowery się po przewracały.
Moja widoczność, moja widoczność zmniejszyła się do pięciu metrów jakichś.
Jeju!
Ja nic nie widzę.
Na chwilę to ja nic nie widziałem, teraz trochę lepiej.
Ja... Kurka, czekaj, zobaczę przez okno. Jezu, czekaj, bo to się... Rzeczka jeszcze nie wylała, rzeczka jeszcze nie wylała. Rzeczka się... O nie, o nie! Ty, bo, bo już ten... O nie, zaczął padać w moją stronę trochę deszcz. Ej, i w ogóle e, te powoli woda z ulicy, ale bardzo, bardzo powoli zaczyna płynąć do rzeczki, ale bardzo powoli.
Ale ta fala była potężna.
Bardzo potężna.
O, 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 coś leci fala, kolejna fala. Leci.
Jak to? Muszę to zobaczyć.
U mnie jest fala.
O kurde!
O, o!
To ja to...
Grad! Grad z deszczem to? Nie. Co to jest? Najpotężniejsza burza w Polsce, nie wiem. Najpotężniejsza burza w Polsce na świecie, nie wiem.
Jak na...
No nie, no nie na świecie, ale najpotężniejsza w Polsce teraz.
Czekaj.
Na świecie! Tak, najpotężniejsza burza na świecie w tym momencie.
W tym momencie. W tym momencie to tak. Ale na świecie w całej historii to raczej nie.
No, ale najpotężniejsza w tym momencie na świecie burza.
A jakieś obawy masz ten? Coś się może stać? Czy nie?
Znaczy ta fala, co przed chwilą przeszła, to raczej wyglądała jak jakaś trąba powietrzna F dwa.
Rzeczka trzyma się już ledwo. Jest już dziewięćdziesiąt procent.
dziewięćdziesiąt procent rzeczki.
dziewięćdziesiąt.
Nie wpada tu deszcz?
Nie, rzeczka jest dziewięćdziesiąt osiem.
Nie, nic nie pada akurat. Tutaj tylko mokre ściana troszkę, ale nie.
dziewięćdziesiąt za, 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 min, za jakieś dwie minuty wleje rzeczka.
Dwie minuty.
Rzeczka jest już tak mocno, że ona...
O kurde, nie drzewo! Boże, szkoda mi tych drzew. Kolejne na wywaleniu prawie. A. Przytrzymaj drzewo jeszcze chwilę. O Boże.
O Jezu.
A.
O kurde, jak się drzewa wyginają, jak się drzewa wyginają.
Ja widzę o sto osiemdziesiąt stopni.
O Jezu, o matko.
Ej, trochę lepiej. Wiatr większy, ale deszcz ustał chwilowo. A, o kurde.
Co?
Nie wiem, wiatr wieje taki potężny teraz. Ale deszcz ustał. O, objaśnia się coś.
Nie, nie objaśnia się, nie, nie. Nie, proszę, rzeczki nie może wylać, rzeczki nie może wylać. Filiper celu ale...
O nie, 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 nie można chodzić, nie można jeździć po tej drodze, nie, nie. Samo...
Ja, wie, ja wiesz, ile ja mam jajek w tej grze?
No i...
Wiesz, ile ja mam jajek w tej grze? W tej grze? sześćdziesiąt dziewięć.
Ej, samochód stanął na środku drogi. Tutaj u mnie. No i świetnie. I w ogóle ma do maski, ma do maski samej.
E, też, też, ja widzę. O, o, jeszcze mi coś przejaśnia powoli.
No właśnie wiem.
Rzeczki, rzeczka jeszcze nie wylała, rzeczka jeszcze nie wylała. Co się dzieje?
Przez chłodnicę się mu wlewa.
Co się dzieje? Ej, a mam pytanie, czemu, ja, ta, czemu ta woda jest taka brudna na ulicy? Jest cała w jakiś, w jakiś brudzie.
O Boże!
W jakimś piachu.
Ej! Bo tutaj na osiedlu też są jakieś brudy wszędzie.
Jest jakiś piach.
A może to kijanki raków? Właśnie, kijanki raków. Ej, a jak w naszej rzeczce będą pływały raki? Bo tak wyglądają kijanki raków.
Flaki? Pi, flaki?
Raki!
Raki? Jak to raki?
No nie wiesz, co to jest taka ryba rak? Jakby...
Wiem.
O Boże, ludziom, nie wiem, nie wiem jak oni jeżdżą po tej rzece. Nie wiem, wszystkie chłodnice się zalewają ludziom.
Park, nasz park na Bałtyckiej, nie ma go już. Plac zabaw na Bałtyckiej, gdzie się huśtaliśmy, nie istnieje.
O Boże, jak tutaj sąsiadom porozrywało rośliny. Aj, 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 aj.
Ale już mam wrażenie, że ten deszcz już powoli ustaje.
Ustaje, ustaje, ale myślę, że ilość zniszczon, ilość zniszczeń może nawet, nie wiem, być porządna.
Ile? Z tysiąc najwięcej złotych?
A ja myślę, że ilość drzew zniszczonych w Grodzisku to jest około pięćdziesiąt.
Mi się wydaje, że Okolice.
Nie, bo u mnie z mojego widoku zmniejszyło się o jakieś pięć drzew.
A um z mojego widoku się zmniejszyło zero. Tylko są powyginane.
Mm. U mnie też są wiele wyginione. Ja widzę po prostu cały Grodzisk prawie.
Ten Grodzisk, e, Grodzisk raczej nie zapomni tej burzy. Jeżeli wyleje rzeczkę, to Grodzisk jej burzy nie zapomni na długo. A jeżeli nie wyleje rzeczki, to...
I ile rzeczki procent?
Rzeczka, uwaga! Rzeczka osiemdziesiąt osiem procent, nie, osiemdziesiąt dziewięć procent. Jakaś osoba idzie. Jakaś osoba normalnie idzie pod wiatr. Jak?
No znaczy da się chodzić, to jeszcze nie jest takie wielkie.
To jest w ogóle... Ale... Ale można w ogóle wychodzić na dwór?
No tak.
E, coś rzeczka, coś rzeczka nie chce się podnosić, ona tylko spada najwięcej. Ona spada, rzeczka się nie chce podnosić jakoś. No bo ten...
Dobra, to ja żegnam i witam w kolejnej części.
Wiesz, wiesz jak